Z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział trzynasty. Jezus opowiedział im następującą przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarna gorczycy, które pewien człowiek zasiał na polu. Jest ono wprawdzie najmniejsze ze wszystkich nasion, ale gdy wyrośnie, przewyższa inne krzewy. Staje się drzewem, a ptaki przylatują i zakładają gniazda wśród jego gałęzi. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Dzisiaj, bracia, zapraszam w ten kolejny wieczór naszych rekolekcji, kiedy pochylaliśmy się nad czasem miłości, nad czasem kochania, nad tą, tym jakby momentem, takim sercem naszego życia. Bo w zasadzie to było naszym dzisiaj zaproszeniem, żeby odkrywać, że, że właśnie kochanie, miłość to w najgłębszym tego słowa znaczeniu właśnie to jest alfa i omega naszego życia. To jest początek i koniec, to jest wszystko. To jest, bez tego nie ma nic. Bez tego pozostajemy prochem i pyłem. I dzisiaj chciałbym zaprosić, żeby to spotkanie było spotkanie z ukrytymi pragnieniami naszego życia. Każdy ma swoje. I właśnie chciałbym zaprosić do tego szczególnie, żeby one, żeby, żeby spróbować sięgnąć ręką, czy obrazowo sięgna, sięgnąć w swoim sercu, gdzieś dotknąć tych miejsc, gdzie, gdzie można zobaczyć, uchylić, jakie tam pragnienia są złożone. I że każdy z nas, każdy z nas jakby w swoim sercu nosi rozmaite pragnienia. Możemy być świadomi, możemy nie, a ich sprawcą wszystkich jest, jest Bóg. To On uczynił nam serce, On dał nam te, to serce, On dał nam tą wrażliwość. Ktoś mówi, ja się tak szybko zakochuję, jestem taki kochliwy, momentalnie. No to dziękuj, masz takie serce. To, to, to jest dobre serce. To jest szansa na to, żeby, żeby z tego zrobić, żeby to rozwinąć. To w, i każdy z nas ma to serce kochliwe.
I dzisiaj, bo ono, bo każde serce jest do tego stworzone. I dzisiaj możemy zobaczyć, że w naszym sercu są różne rodzaje ziarna. Może nawet zobaczymy, niektórzy z nas mogą zobaczyć, że tam znajdzie się też plewa. E, nieprzyjaciel nasiał w nocy konkolu. E, I skąd się to wzięło? E, I właśnie, ale dzisiaj odkrywając pragnienia, zapraszamy do tego, żeby samo odkrywanie pragnień, e, mimo że może napawać nas lękiem, co odkryjemy, to na pewno to może nam towarzyszyć, nie bójmy się, to, to odkrywania pragnień nie musimy się bać. To mówię z pełną świadomością. Odkrywania pragnień nie musimy się bać. Żebyśmy też później poszukiwać, co spełnić, co ma nas doprowadzić do spotkania, do wypełnienia, to jest już, to nie jest już takie pewne. Ale odkrywania pragnień i dzisiaj ja chciałbym zaprosić szczególnie, żeby odkrywać te pragnienia, których na pierwszy rzut oka nie możemy spełnić i, i te pragnienia, które na pierwszy rzut oka mogą się nam, nawet mogą wydawać się nam takie niebezpieczne i groźne. Tym szczególnie się przyjrzyjmy. Te możemy bardzo zawierzyć w modlitwie Bogu, powiedzieć. Może się nigdy tak nie modliliśmy się, ale pomóc się pragnieniami, jakie masz. Że pragnąłbym tego. Właśnie ja myślę sobie, czy, czy my możemy, ja pamiętam taką rozmowę z jednym księdzem, od którego było ciężko cokolwiek usłyszeć jakby takiego osobistego. On ciągle dużo wiadomości, dużo różnych, bardzo ciekawy człowiek, ale, ale gdzieś nie miał zaufania, zaufania do nas w takim osobistej relacji. Raczej o sobie to nigdy nic nie powiedział, takiego głębszego, właśnie od serca. I, i pamiętam, że kiedyś powiedział taką rzecz, że szedł w górach i zobaczył małżeństwo z dziećmi, które szło. I tak mówi, odezwało się we mnie, że też bym tak chciał. Że odezwało się takie pragnienie ojcostwa, właśnie może bycia z kobietą w miłości takiej małżeńskiej, w księdzu, który ma kilkanaście lat kapłaństwa. I pytam, to złe pragnienie? A ja sobie pomyślałem, i on tak wiem, że się zawstydził, się speszył, że on to powiedział jakoś tak z rozpędu. A ja myślałem sobie później, że po pierwsze, to znaczy, że poczuł się przy nas bezpiecznie. Po drugie, my tego nie wyśmieliśmy. Przeciwnie, ja myślałem sobie, że mnie to zbudowało. Ja pierwszy raz od niego usłyszałem coś takiego osobistego, coś takiego głębokiego. Pomyślałem sobie, a kto zdrowy, który zdrowy mężczyzna, który zdrowy ksiądz tego nie ma? Przecież każdy to ma. To jest natura nasza, serce przez Boga stworzone. I, i myślę, czy takie pragnienie trzeba wyrzucić z serca? Czy takie pragnienie ksiądz z serca ma wywalić? Czy nie? Nie. Co ma zatem z nim zrobić? Spełnić? Nie.
To nie jest pewne. Ma nosić. Nosić pragnienia. A one będą robić szczególnie te, których nie możesz spełnić, szczególnie te będą miały ogromną siłę rozszerzania serca, bo będą w sercu rosły. Bo te, które wydobędziesz i spełnisz, zjesz, skonsumujesz to pragnienie, to to z twojego serca nie rozszerzy. Trzeba tak robić. Te pragnienia, które damy radę, mówiliśmy o tym od początku rekolekcji, te, które, to, to jest naturalne i to jest potrzebne, tym się karmimy. Tam, gdzie możemy pragnienia spełnić i wiemy, że to wzmocni nasze powołanie i wybór, to jedzmy. To bierzmy te, te pragnienia, które da się dzisiaj wypełnić, niech one rosną na zewnątrz, konsumujmy je, dzielmy się owocami. Niech one... Y, mam dzisiaj pragnienie jako ksiądz, żeby komuś usłużyć. Mam pragnienie, żeby kogoś odwiedzić. Dobre pragnienia można skonsumować, można zrealizować. Rób, bo nie mam wątpliwości, to nie zniszczy mojego kapłaństwa, wzmocni. To nie zniszczy powołania drugiego człowieka, wzmocni. Ale są właśnie, kiedy spotykam się z pragnieniem, które zagraża mojemu kapłaństwu, zagraża mojemu małżeństwu. I skąd ono się wzięło w moim sercu? I właśnie tym szczególnie się przyjrzyjmy. Te są ukryte. Te mogą być często takie pozawijane, ale te, które są pozawijane, na te szczególnie chciałbym zwrócić uwagę. Ziarnko gorczycy, najmniejsze zgoła ze wszystkich, najmniejsze zgoła ze wszystkich. A jeżeli wyrośnie o te najmniejsze, to będzie jak drzewo. Jak ktoś będzie je nosił, będzie je pielęgnował w sercu. Tylko zobaczmy, z czym to jest związane. Z tym, że najpierw, kiedy będziemy odkrywać te, te pragnienia, których nie będziemy mogli spełnić, związane z wielkim bólem. To jest związane z tym, że człowiek zaczyna cierpieć. <clears throat> To jest ten, to jest człowiek, który zaczyna płakać, niosąc ziarno na zasiew. Idą i płaczą. Człowiek, który wie, że dzisiaj tyle bólu mnie, mnie, tak mnie boli to pragnienie, pali, rozrasta się, trzeszczy, pęka serce, wiszę na włosku nieraz i proszę Boga, pomóż mi wytrzymać. I właśnie ci ludzie, którzy przechodzą drogę wielkich pragnień, że to ziarno tam w sercu nieskonsumowane, bo te, które, które, które skonsumujesz, te, których nie powinieneś skonsumować, to często właśnie te pragnienie zniszczysz. Strzeżmy pragnień, módlmy się pragnieniami, a zobaczymy, i to jest dla nas wielka obietnica, że właśnie te, to serce będzie pękać, to serce będzie nam rozwalać korzenie tego drzewa. Jak żołędź, malutki żołędź, a, a potrafi wyrosnąć z niego kilkusetletni dąb.
którego nie możesz ogarnąć, nie może kilku objąć. Potężna świętość wyrasta później z jednego pielęgnowanego, niewyrzuconego na zewnątrz, niezadeptanego pragnienia. Co może wyrosnąć z naszego pragnienia, którego nie możemy spełnić, a które samo rośnie w naszym sercu? Sam nawet nie wiem jak. A co zrobić, kiedy boli? I myślę, tutaj stoją dzisiaj, dzisiaj dla nas pomoc. Symbole na dzień, na czas kochania, wino i oliwa. Oliwa tych panien, które idą na gody, tym, którym nierozsądnym, którym zabrakło oliwy w naczyniach. To jest oliwa, która, która symbolizuje też właśnie ten dobrobyt, to wszystko, co, co daje życie. I wino, symbol miłości, radości. To, gdzie często, gdzie usłyszymy, nie mają już wina. Czyż to moja lub twoja nie, sprawa, niewiasto? I wino nie po to, żeby się odurzyć w bólu, ale wino, czemu Samarytanin z przypowieści, do której nawiązywaliśmy, kiedy serce rozwalone, zalewa je winem i oliwą. Wino oczyszcza, oczyszcza pragnienia, oczyszcza z pożądliwości może, z innych naszych namiętności, które będą wychodziły, kiedy pragnienie rośnie. To też boli poznanie siebie, swojej nieczystości. I później zale, zalewa je oliwą, żeby się złagodzić ból, oczyścić i złagodzić ból, żeby, żeby się goiło i rosło dalej. I to jest dla nas proces, właśnie proces kochania. I myślę, to jest, to, to niech będzie dla nas wielka obietnica, że ludzie, którzy to są najwięksi bohaterowie na świecie i najwięksi święci, to nie ci, którzy najwięcej zrobili. To ci, którzy mogli nic nie robić, a którzy byli największ- nosicielami największych pragnień. To są najwięksi święci. Czemu? Bo później Chrystus w nich ma miejsce, ma ogromne serce i każdy człowiek, który przychodzi, e, znajdzie tam miejsce i znajdzie ukojenie. To są serca porozszerzane, to są ludzie o wielkich duszach, wielkoduszni. To są ludzie, a, a co nam roz, rozszerza duszę? Rozszerza serce zdolne do miłości Boga i drugiego człowieka, przyjmie każdego i przyjmie, będzie otwarty na każdego najsłabszego. Pragnienia. I to te pragnienia ukryte. Te pragnienia jak ziarnko gorczycy, które mogą nas boleć, mogą nam rozwalać e, serce, mogą powodować nasze cierpienie, ale są zapowiedzią wielkiej obietnicy. Dochodzimy aż do głębi serca, gdzie możemy z Duchem Świętym zawołać: przyjdź. Moje serce jest gotowe, w moim sercu jest, nie jest ciasno. Przyjdź, przyjdź, Panie Jezu. Oblubienica i duch wołają: przyjdź.
Ja Cię, Boże, proszę, żebyś w ten dzisiejszy wieczór dodał nam odwagi wszystkim. Szczególnie tym, którzy noszą w swoim sercu pragnienia, które ich bardzo bolą. Nie wiedzą, co z nimi zrobić, skąd one się pojawiły. Może nawet te pragnienia, które się wydają nam, że, co, że w nich jest dużo niebezpieczeństwa. Dodaj odwagi, że one są od Ciebie, że one, w, że one są groźne tylko powierzchownie. One mogą być skaleczone, ale Ty zalej je swoim winem i swoją oliwą. Żebyśmy mogli iść dalej i, i pozwolić, żeby nasze serce pękało, rozszerzało się do granic możliwości, do nieskończoności. Żeby przyjęło nieskończonego i przyjęło każdego skończonego, ograniczonego biedaczka. Żeby nasze serce kochało i wyzwoliło się z egoizmu. Żeby nasze serce było podobne do Maryi, która przyjęła to ziarenko i nosiła i mógł rosnąć. Rosnąć, aż wyrósł, a później sam miał w swoim sercu największe pragnienia, bo umierał z tym słowem pragnę. Umierał ze słowem pragnę. I to wystarczy. To jest dowód miłości. Ludzie, którzy umierają ze słowem pragnę, donosili pragnienia, to są ludzie największej miłości. Naśladowcy Chrystusa. Amen, amen.